Przepraszamy, że zespół jest w strojach takich prosto sportowych. Podróżnych. Dlatego, że jakby podróżnych, bo jakby potrzebno byłoby się przebierać, to na pewno wy byście już kończyli pracę. No bo to y, chodzi o, szczególnie o damach, bo damy zawsze się ciężko nie rozbierają, a ubierają. Tak. I proszę Państwa, najpierw chciałbym podziękować Panie Starosto za zaproszenie, a jeszcze za błyskawiczne przecięcie granicy, bo jeszcze my tylko nie śpiewali, bo zawsze chór jak śpiewa, to wtedy trochę lepiej. A nam mówią, że wiemy, wiemy, że jedziecie do starosty na koncert. To prawda, nie na koncert jedziemy do starosty, prosto odwiedzimy na parę minut. I proszę Państwa, chór przyjechał kawałek drogi, ponad siedemdziesiąt kilometrów stąd od Was, stolicy Kijowa. Tak, po ukraiński Kijów, po polski Kijów. I tak, e, panie Piotrek, bardzo miło, tylko że oni nie fotogenicznie w tej chwili. Tak, ale nic, dziewczyny zawsze jest tylko. Proszę Państwa, na tyle nam wiadomo, że naszego przyjaciela, pana starosty, e, umarł niedawno ojciec, pan Władysław, który się urodził w wiosce Gonta, Zborowski powiat, na Tarnopoliu, to znaczy ma mentalność polsko-ukraińską. Miał i uszanowanie, tym więcej, że Bóg dał mu dziewięćdziesiąt trzy lata, to jednak by myśmy tak dużo ludzi takiego wieku, to byłoby dobre. I chcielibyśmy uszanować ojca pana starosty i chór zaśpiewa piosenkę Wieczna Pamięć. Poszanujmy wszystkich.
У блаженнім успении вічний спокій подай, Господи, благочестивому рабу Твоєму Владиславу, і сотвори йому вічную пам'ять.